Początki skansenu pszczelarskiego w Swarzędzu sięgają 1963 roku, kiedy to profesor Kostecki zaczął eksponować w parku dawnego majątku ziemskiego Nowa Wieś, założonego w drugiej połowie XIX wieku, ule i kłody bartne. Ekspozycja plenerowa na terenie skansenu prezentuje około 250 uli różnego typu, od barci kłodowych w pniach drzew poprzez słomiane koszki, ule figuralne, architektoniczne do współczesnych skrzynkowych. W połowie lat 90. XX wieku zbiór uli i barci zgromadzonych przez profesora Stanisława Kirkora przekazano Muzeum Narodowemu Rolnictwa w Szreniawie. Jego dyrektor, dr Henryk Nowacki, utworzył Muzeum Pszczelarstwa. Prezentowane są tu również wozy pasieczne. Swarzędzki skansen pszczelarski uznawany jest za największe w Europie plenerowe muzeum etnograficzne poświęcone historii pszczelarstwa i bartnictwa. Obok ciekawego ula w postaci niedźwiedzia z beczką widzimy ule kłodowe. Tu obok ula figuralnego prezentowane są ule Dadana. Charles Dadan był pszczelarzem amerykańskim pochodzenia francuskiego, żyjącym w latach 1817-1902. W towarzystwie uli skrzynkowych stoi groźna baba z Łowicza z wałkiem w ręku. To jeden z najciekawszych uli figuralnych. A to ul wielorodzinny, pawilon ozdobny. Szereg uli kłodowych pionowych.
Plastry miodu były pobierane przez tylne drzwiczki. I jeszcze jeden ciekawy ul figuralny. Tu mamy kolekcję uli architektonicznych. I jeszcze jeden wóz pasieczny, na którym wywożono ule na pożytki. Bardzo ładne są ule architektoniczne w postaci chat i kościołów góralskich. Tu prezentowane są tak zwane ule warszawskie. Ul skonstruował w 1870 roku Kazimierz Lewicki. Ten groźny diabeł siedzi na beczce, która jest ulem. Ule figuralne to nie tylko postaci ludzkie, to również zwierzęta, najczęściej niedźwiedzie, ale również takie jak ta sowa. Na obrzeżach skansenu i między ulami posadzono rośliny miododajne. Ule kłodowe tego typu nazywane są leżakami.
Ul typu bezdenek podlaski. Ten ul skonstruował pionier polskiego pszczelarstwa Jan Dzierżon. Na terenie skansenu odbywają się festyny i coroczne imprezy edukacyjne, w tym Dzień Dziecka z pszczółkami i Wielki Dzień Pszczół 8 sierpnia.